Żeby upodobnić się do pisarki Virginii Woolf, nosi sztuczny nos, chodzi przygarbiona, mówi obniżonym głosem. Kidman zgarnęła wtedy Oscara za rolę pierwszoplanową. Yorgos Lanthimos, u którego zagrała w filmie pod tytułem Zabicie Świętego Jelenia, powiedział o niej tak: jest gotowa zrobić wszystko dla roli. Tajemnica jej aktorstwa polega na tym, stwierdził z kolei Lars von Trier, że ona jest gotowa pójść w ogień. Witam Państwa serdecznie, ja nazywam się Karolina Pasternak, a ten odcinek mojego programu o telewizji i kinie poświęcony jest Nicole Kidman. Jej najciekawsze aktorskie osiągnięcia to filmy intymne, gdzie zamiast topić się w pięknych kostiumach albo w rozbuchanej scenografii, dostała szansę, by grać minimalistycznie. Tak było na przykład w Narodzinach, gdzie Kidman gra Annę, młodą wdowę, która zamierza ponownie wyjść za mąż, dopóki w jej życiu nie pojawia się dziesięcioletni chłopiec, który twierdzi, że jest reinkarnacją jej zmarłego męża. Druga rola Kidman, którą bardzo cenię, to rola w Oczach szeroko zamkniętych Stanleya Kubricka, gdzie z Tomem Cruise'em odegrała porażająco szczerą psychodramę o ich rozpadającym się małżeństwie. Za żaden z tych filmów, co ciekawe, podobnie zresztą jak za rewelacyjny Dogville Larsa von Triera, nie zdobyła takiego uznania jak choćby za rolę w Godzinach Stevena Daldry'ego. Kidman zgarnęła wtedy Oscara za rolę pierwszoplanową, co wzbudziło pewne zdziwienie, bo równie istotne role zagrały w tym filmie Meryl Streep i Julianne Moore. Wcześniej była nominowana m.in. za Moulin Rouge. Z filmem wiąże się zresztą dramatyczna historia. W tym ekstrawaganckim musicalu Kidman gra tancerkę, gwiazdę paryskiego kabaretu. Kobieta wikła się w tragiczny romans z biednym pisarzem, jednocześnie będąc obiektem pożądania bogatego księcia, od którego zależą losy teatru. W większości scen miała na sobie gorset zaprojektowany, by ścisnąć jej talię do nienaturalnych, historycznie poprawnych 18 cali. Gorset ten był zaciśnięty tak mocno, że podczas jednego z wyczerpujących dubli, gdy reżyser wymaga od niej kolejnej akrobatycznej ewolucji, Kidman złamała żebro. Produkcja została wstrzymana, ale tylko na chwilę. Aktorka wróciła na plan kilka tygodni później podczas przymiarki kostiumu, próbując wcisnąć się w ten sam gorset, by dokończyć zdjęcia, łamie to samo żebro. W hollywoodzkim świecie potrafiła być symbolem elegancji, powściągliwości, jednocześnie z uporem dekonstruując ten wizerunek w rolach naznaczonych bólem, szaleństwem i mrokiem. Momentem przełomowym w karierze Kidman był występ w Za wszelką cenę Gusa Van Santa. Miała wtedy 28 lat i wciąż była postrzegana przez pryzmat małżeństwa z największym gwiazdorem kina. W Za wszelką cenę zagrała prezenterkę pogody, kobietę, która jest w stanie zrobić wszystko, by wyeliminować przeszkody stojące na drodze do jej wymarzonej telewizyjnej kariery. Udowodniła wtedy krytykom, że jest kimś więcej niż tylko piękną żoną. Stworzyła mistrzowski satyryczny portret Zagrała postać odpychającą z hipnotyzującym wdziękiem, pokazując aktorską inteligencję, która zdefiniowała jej dalsze wybory. Po tym filmie posypały się kolejne wyzywające role, m.in. u Kubricka na planie Oczu szeroko zamkniętych. To był ostatni film Kubricka. Kidman i Tom Cruise grali małżeństwo z wyższych sfer. Ich związek zostaje tu wystawiony na próbę po tym, jak postać Kidman, Alice, wyznaje mężowi ukryte fantazje erotyczne. To była rola test wytrzymałości psychicznej, ale także aktorskiej odwagi. Praca z Kubrickiem była wyczerpująca, a rola Alice wymagała od Kidman obnażenia dosłownego i emocjonalnego. Jej słynny monolog o fantazjach erotycznych to majstersztyk niejednoznaczności i psychologicznej wiwisekcji. Premiera Oczu szeroko zamkniętych odbyła się w roku 1999. 2 lata później Kidman i Cruise rozwiedli się po 11 latach małżeństwa. Poznała Cruise'a na planie filmu Szybki jak błyskawica i choć miała już na koncie swoje własne sukcesy, pozostawała w jego cieniu. Studia filmowe chciały w niej widzieć przede wszystkim piękną partnerkę dla największej gwiazdy na świecie. Producenci byli zaniepokojeni jej wzrostem, który sprawiał, że górowała nad większością partnerów. Gdy patrzy się na jej zdjęcia z lat 90., co wybija się na pierwszy plan? Burza rudych loków, idealny uśmiech, no i mąż, gwiazdor u boku. Gdy adoptowała dwójkę dzieci z Cruise'em, zaciekle chroniła ich prywatności. Gdy po rozwodzie tabloidy próbowały zrobić z niej ofiarę, ona już poszła dalej, odbierała Oscara za rolę w filmie Godziny. Aktorka skomentowała swój rozwód z Cruise'em tak. Teraz wreszcie mogę znów nosić wysokie obcasy. I nie była to oczywiście tylko kąśliwa uwaga na temat niskiego wzrostu byłego męża, a swego rodzaju deklaracja, że teraz będzie mogła wreszcie wspiąć się wyżej, ponad rolę żony. Urodziła się 20 czerwca 1967 roku w Honolulu na Hawajach, co czyni ją z urodzenia Amerykanką. Jednak jej rodzice byli Australijczykami. Ojciec, Antony, był biochemikiem i psychologiem klinicznym, a matka instruktorką pielęgniarstwa. Rodzina przeniosła się z powrotem do Sydney, gdy Nicole miała 4 lata. W szkole uchodziła za skrajnie nieśmiałą. W wieku 13 lat miała już 175 cm, więc przezywano ją Tyka. Ucieczką stała się sztuka, najpierw balet, potem pantomima, a w końcu aktorstwo. Gdy jej matka zachorowała na raka piersi, nastoletnia Nicole Kidman musiała porzucić naukę i podjąć pracę jako masażystka, by wesprzeć rodzinę. Kidman nie chodziła do szkoły aktorskiej, uczyła się w młodzieżowych teatrach w Sydney. Decydującym momentem w jej wczesnej karierze była rola w Martwej ciszy z 1989 roku, który to film otworzył jej drzwi do Hollywood. Ale to Dogville Larsa von Triera było dla niej tym, czym Wstręt dla Catherine Deneuve. Krytyka w USA była w szoku. Oto największa gwiazda Hollywood, a była nią wtedy bezsprzecznie, zdecydowała się na tak radykalny, antyhollywoodzki eksperyment z udziałem duńskiego prowokatora von Triera.
W Dogville Nicole Kidman gra Grace, uciekinierkę, która znajduje schronienie w małym, pozornie życzliwym miasteczku, by wkrótce stać się niewolnicą i ofiarą jego mieszkańców. To akt artystycznej odwagi i najbardziej bezkompromisowa rola w jej karierze. Poddanie się eksperymentalnej, ascetycznej metodzie reżysera było świadomym odrzuceniem hollywoodzkiego blichtru. Zresztą ten film oczywiście w jakimś sensie jest autotematyczny i autoironiczny. Oto przybyszka z zewnątrz, czyli Kidman, młodziutka Australijka w Hollywood, najpierw zostaje przyjęta przez społeczność z ciepłem, gościnnością, a wkrótce okazuje się, że zaprzyjaźnili się z nią tylko po to, by na niej żerować, wykorzystywać ją. Oglądacie kanał o telewizji i kinie, który prowadzę ja, Karolina Pasternak, a ten odcinek poświęcony jest Nicole Kidman. Zachęcam Was, Państwa, do subskrybowania, do lajkowania moich wideo, a teraz już wracamy do opowieści. W 2012 roku, mając 44 lata, zagrała w dwóch filmach. Produkcji HBO Hemingway i Gellhorn w reżyserii Philipa Kaufmana i w Pokusie wyreżyserowanej przez Lee Danielsa. W pierwszym wcieliła się w wybitną reporterkę wojenną Martę Gellhorn z okresu, gdy ta miała 28 lat. W drugim w emanującą seksapilem Charlotte Bless, w której zakochuje się nastolatek grany przez 24-letniego Zaca Efrona. Historia powtórzyła się w 2013 roku w Stokerze, gdzie bohaterka Kidman znów uwiodła dużo młodszego od siebie mężczyznę, a także w 2025 roku, gdy temat dużej różnicy wieku stał się leitmotywem opowieści w Babygirl. Kidman gra tu Romy, kobietę sukcesu i prezeskę dużej firmy technologicznej. Jej życie gwałtownie się zmienia, gdy w jej firmie pojawia się Samuel, charyzmatyczny, bezczelny i znacznie młodszy stażysta. Był jeszcze jeden ważny film, w którym Nicole Kidman inteligentnie grała na emocjach związanych z jej wiekiem. Nosił tytuł Grace, Księżna Monako, wszedł na ekrany w 2014 roku. Grace, Księżna Monako opowiadała o kilku miesiącach z życia Grace Kelly już po tym, jak poślubiła księcia Grimaldiego. Ta historia była swego czasu w centrum uwagi. Wkrótce po pierwszym spotkaniu z księciem, 26-letnia gwiazda Okna na podwórze i dziewczyny z prowincji z Oscarem na koncie zdecydowała się porzucić aktorstwo. Wyjechać ze Stanów, zostawić rodzinę, przyjaciół i wejść w świat pałacowych konwenansów księstwa Monako. A następnie w krótkim czasie stać się ich zakładniczką. Wychodząc za mąż za Toma Cruise'a, Nicole Kidman była niewiele starsza, miała 27 lat. Gwiazdor nie należał wprawdzie do rodziny królewskiej, ale z pewnością był w tamtym czasie, po Top Gun, Rain Manie i Urodzonym 4 lipca oraz Szybkim jak błyskawica, księciem Hollywood.
I z pewnością wywróciło to do góry nogami życie Nicole, aktorki pochodzącej z Australii, stawiającej w Stanach pierwsze zawodowe kroki. Nicole Kidman łączy jednak z Grace Kelly jeszcze coś. Dokładnie tak jak ulubienica Hitchcocka, Kidman znalazła sposób na to, by pozostać na ekranie wiecznie młoda. Kelly musiała w tym celu przestać grać w wieku 25 lat, Kidman zachować perfekcyjną twarz. W Grace Księżnej Monako kamera wcale nie unika zbliżeń. Przeciwnie, twarz Nicole jest w tym filmie pokazywana równie często, jak jej wystawne stroje i olśniewająca biżuteria. Autor zdjęć co rusz kieruje obiektyw na jej pozbawione jednej zmarszczki oczy, perfekcyjnie gładkie policzki i alabastrowe czoło. Momentami ma się wręcz wrażenie, że ten film jest w głównej mierze odpowiedzią na ciekawość widzów i internautów, którzy na forach nieustannie debatują o tym, jakie aktorka przeszła operacje plastyczne. Od wielu lat Kidman aktywnie angażuje się w kampanię przeciwdziałania przemocy wobec kobiet, czego efektem był serial Wielkie kłamstewka, w którym gra, ale występuje także w roli producentki. Wszystko zaczyna się od końca. Ktoś, kogo tożsamości nie znamy, zostaje zamordowany podczas zbiórki pieniędzy na szkołę położoną w bajkowo pięknej kalifornijskiej miejscowości Monterey. O tym, co doprowadziło do zbrodni, dowiadujemy się z retrospekcji. Reese Witherspoon gra gadatliwą, przebojową Madeline, która niczym Emma z powieści Jane Austen bierze pod opiekę projekt społeczny, czyli samotną matkę z niższej klasy średniej. Tą matką jest Jane, w tej roli wspaniała Shailene Woodley, o której w Monterey mówi się ten brudny stary Prius zaparkowany przed Barneysem. Nicole Kidman wciela się w Celeste, prawniczkę, która po urodzeniu bliźniaków składa karierę na ołtarzu opieki nad dziećmi, a Laura Dern gra Renatę, bizneswoman z Doliny Krzemowej. Bohaterki serialu są pewne siebie, mają idealne sylwetki, partnerów, dzieci, idealne domy z widokiem na ocean. Ich życia wydają się wspaniałe, dopóki nie okazuje się, że wielkie kłamstewka są tu w tytule nie bez kozery, a serial opowiada nie tylko o słodkim życiu bogatych i pięknych, a wielu udało się złowić na tę przynętę, ale głównie o tym, jakie maski zakładają ci ludzie, żeby przetrwać. Kidman też zakłada tę maskę. Laleczki z porcelany, powściągliwej, posągowej piękności, wyniosłej, arystokratycznie chłodnej ikony Hollywood. Sukcesy w mojej karierze niestety nie idą w parze z powodzeniem w życiu osobistym, powiedziała, gdy miałam okazję w 2014 roku robić z nią wywiad. Moje górki zawodowe to zawsze dołki w życiu prywatnym i na odwrót.
Dlatego świetnie rozumiem decyzję Grace Kelly o porzuceniu Hollywood, dodała. Gdyby dziś postawiono mi ultimatum, miłość albo aktorstwo, nie miałabym problemu. Na pewno są rzeczy, które mogłabym robić w życiu poza graniem. Ten odcinek mojego programu o kinie i telewizji poświęcony był Nicole Kidman. Ja nazywam się Karolina Pasternak. Bardzo serdecznie zachęcam Państwa do tego, żebyście kliknęli subskrybuj, żebyście zalajkowali moje wideo, a ja już przygotowuję kolejne odcinki. Do zobaczenia.